Fakt pierwszy. Ewolucja nie tworzy drabinę do człowieka, nie posiada celu, zakończenia ani scenariusza. Jest to niekończąca się, rozgałęziona sieć wyborów, gdzie triumfuje nie najbardziej złożone, lecz to, co działa w danym momencie i miejscu. Kiedy meksykańska tetra jaskiniowa zanurza się w wieczną ciemność, jej oczy stają się jedynie zbędnym wydatkiem energii. W efekcie po wielu pokoleniach rodzi się ślepa, rekompensując sobie brak wzroku nadzwyczajnie czułą linią boczną i węchem. Arktyczne ryby lodowe posiadają niemal przezroczystą krew, straciły hemoglobinę i czerwone krwinki, ale zyskały białka działające jak antyfriz oraz zaoszczędziły na kosztowny system transportu tlenu, w lodowatej wodzie jest go bowiem pod dostatkiem. Pasożytnicze myksozoany, blisko spokrewnione z meduzami, zredukowały się do małych woreczków z minimalną liczbą organów. Im prostsza budowa, tym szybsze rozmnażanie w organizmie żywiciela. Ptaki zamieszkujące wyspy często zapominają o lataniu. Jeśli na wyspie nie ma drapieżników, skrzydła stają się zbędnym balastem, a przyszłe kiwi czy kakapo poruszają się po ziemi. Nawet w linii ewolucyjnej człowieka nie było ciągłego wzrostu mózgu. Homo floresiensis miał mózg mniejszy niż my, lecz archeolodzy odnajdują narzędzia i ślady polowań, co dowodzi, że inteligencja nie jest równoznaczna z objętością mózgu. Wieloryby utraciły kończyny tylne, ale zyskały potężny napęd ogonowy i zdolność echolokacji. Ich kości miedniczne, pozostałe jako szczątki, posłużyły za mocowania dla mięśni. Często to usterka okazuje się korzystna. Mutacje wyłączające receptor Duffy na czerwonych krwinkach chronią miliony ludzi przed malarią wywoływaną przez Plasmodium vivax. Utrata funkcji bywa więc adaptacją. Obraz ewolucji przypomina taniec ze środowiskiem, a nie marsz. To krok wstecz, krok w bok, czasem akrobacja. Każde takie posunięcie jest uzasadnione przez warunki, w jakich ma miejsce. Fakt drugi. Twoje komórki są jak współlokatorzy z przeszłości. Każda zawiera dawne bakterie i ślady prastarych wirusów, bez których nie byłoby cię na świecie. Mitochondria pochodzą od alfa-proteobakterii, które zasiedliły przodka eukariontów jakieś jeden przecinek osiem do dwóch miliardy lat temu. Mają swoje własne D N A w formie pierścienia, rybosomy typowe dla bakterii i podwójną błonę. Niczym nieproszeni, lecz zaproszeni goście. Z czasem wiele ich genów przeniosło się do jądra komórkowego. Obecnie setki białek mitochondrialnych produkowane są w cytoplazmie i transportowane do wnętrza przez specjalne białkowe drzwi.
Organellum stało się niemal niezależną fabryką energii. Podobnie stało się z chloroplastami roślin. To oswojone cyanobakterie. Niektóre glony mają nawet czterobiegunowe chloroplasty, co jest śladem wtórnego wchłonięcia już istniejącego organizmu fotosyntetyzującego. Jednak nie zawsze tak jest. Odkryto organizm jednokomórkowy Monocercomonoides, który całkowicie pozbawiony jest mitochondriów. Stworzył on alternatywne ścieżki dla kluczowych reakcji i funkcjonuje bez energetycznego symbionta. W ludzkim genomie wirusowe D N A stanowi około osiem procent. To pozostałości po retrowirusach, które kiedyś zainfekowały naszych przodków i na stałe się w nich zagnieździły. Jednym z takich prezentów są białka z rodziny syncytyn, dawne osłonki wirusowe, które dziś łączą komórki trofoblastu, pomagając tworzyć łożysko u ssaków. Nawet nasz układ odpornościowy, zdolny do analizy milionów wariantów przeciwciał, według badań ewolucji molekularnej wywodzi się z ruchomego elementu genetycznego, który został udomowiony do produkcji enzymów R A G. Jesteśmy istotami złożonymi z wielu elementów. W nas śpiewają głosy bakterii i wirusów, a to ich prastare układy stworzyły złożoność, którą nazywamy człowiekiem. Po trzecie, ewolucja to nie inżynier z idealnym projektem, lecz raczej majsterkowicz improwizujący z dostępnych materiałów, co skutkuje pewnymi dziwnymi kompromisami w naszym organizmie. Nerw krtaniowy wsteczny u ssaków, zamiast biec prosto od mózgu do krtani, okrąża łuk aorty, pozostałość po anatomii ryb, która u żyrafy wydłuża drogę nerwu do absurdalnych rozmiarów. Skrzyżowanie dróg oddechowych i pokarmowych sprawia, że jako jedyni wśród dużych ssaków regularnie się krztusimy, co jest ceną za obniżoną krtanię umożliwiającą artykulację mowy. Oko kręgowców jest skonstruowane odwrotnie. Komórki światłoczułe są odwrócone od źródła światła, a włókna nerwowe biegną z przodu, tworząc tak zwaną plamkę ślepą. U ośmiornicy optyka jest bardziej funkcjonalna. Receptory są skierowane ku światłu, eliminując problem plamki ślepej. Dwunożność oszczędza energię i poprawia widoczność, ale wiąże się z dylematem położniczym. Wąska miednica i duża głowka noworodka zwiększają ryzyko porodu, prowadząc do długotrwałej bezradności niemowląt i konieczności opieki. Dobór równoważący niesie też ryzyko. Allel hemoglobiny S w stanie heterozygotycznym chroni przed malarią, ale w podwójnej dawce prowadzi do anemii sierpowatej. Krzepnięcie krwi, choć ratuje przed wykrwawieniem, może też prowadzić do zakrzepów i udarów. Zbyt skuteczna naprawa bywa zabójcza. Wyrostek robaczkowy, niegdyś uznawany za zbędny, okazał się częścią układu odpornościowego i potencjalnym rezerwuarem mikrobioty, choć jego zapalenie nadal wymaga interwencji chirurgicznej.
Ewolucja nie dąży do globalnej optymalizacji, lecz do lokalnych usprawnień, dlatego człowiek jest raczej chodzącym archiwum udanych kompromisów, z których każdy niesie ze sobą określone ryzyko i podatność. Czwarty fakt. Ewolucja potrafi być zaskakująco szybka, na tyle, że jej efekty widać w ludzkiej perspektywie czasowej, co podważa powszechne przekonanie o potrzebie milionów lat. Ornitolodzy Peter i Rosemary Grant przez dekady prowadzili badania na Galapagos, obserwując zmiany w dziobach zięb, które następowały dosłownie w ciągu kilku sezonów. Susza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku sprzyjała ptakom o mocnych dziobach, lepiej przystosowanych do twardych nasion, podczas gdy późniejsze zjawisko El Niño premiowało osobniki o smuklejszych dziobach. W Wielkiej Brytanii sadza przemysłowa spowodowała melanizm u kruszczyka brzozówki. Ciemniejsze ćmy miały przewagę na okopconych pniach drzew, a po latach oczyszczania powietrza jasne formy powróciły. Na wyspie Podmrczaru na Adriatyku wprowadzone tam jaszczurki z gatunku Podarcis w ciągu zaledwie kilkudziesięciu lat wykształciły zastawki jelitowe i masywniejsze głowy. Zmiana diety na roślinną wymusiła bowiem modernizację układu pokarmowego i sposobu żerowania. W londyńskim metrze pojawił się specyficzny gatunek komara. Populacja Culex, żyjąca pod ziemią, przystosowała się do całorocznego rozmnażania w tunelach, polowania na ssaki i słabo krzyżuje się z populacją naziemną, co jest przykładem rodzącej się izolacji. Kolanki, migrując z morza do wód słodkich, w ciągu dziesiątek pokoleń tracą swoje kostne pancerze. Dzieje się tak za sprawą mutacji w kluczowym genie regulacyjnym, które szybko modyfikują pancerz, gdy zmniejsza się liczba drapieżników i dostępność wapnia. Huragany pozostawiają swój ewolucyjny ślad. Po silnych wiatrach na karaibskich wyspach anolisy z większymi przylgami na palcach i innymi proporcjami kończyn mają większe szanse na przeżycie, co jest obserwowalne już w kolejnym pokoleniu. Miasto staje się nowym kontynentem. Koniczyna miejska produkuje mniej cyjanku, ptaki z rodziny sikor śpiewają na wyższych częstotliwościach, a kosy podejmują mniej wędrówek. Nie można zapomnieć o bakteriach. Pod wpływem antybiotyków rozwijają enzymy nożyczki, które neutralizują lub niszczą leki, a informacje o odporności przekazują sobie za pomocą plazmidów. Ewolucja nie jest jedynie zapisem historii w muzeum, to proces, który dzieje się tu i teraz, kształtując świat wokół nas. Fakt piąty. Przyroda czasami wybiera nie przetrwanie, lecz uwodzenie, co podważa logikę dobór płciowy może napędzać cechy w kierunku nieuzasadnionego przepychu lub ryzykownych ekstremów, jeśli zapewniają przewagę w kopulacji. Ogon pawia to klasyczny przykład. Jest ciężki, widoczny dla drapieżników i pochłania zasoby, jednak sam fakt, że samiec jest w stanie nosić taki wyrostek i unikać śmierci, stanowi szczery wskaźnik jakości, zasada utrudnienia Amosa Zahawiego.
U jelenia irlandzkiego według szacunków paleontologów rozpiętość jego poroża dochodziła do dwóch metrów. Jest to jednocześnie broń i oznaka siły, a nie pomyłka natury, jak często określano w dawnych publikacjach. Samce ptaków rajskich poświęcają godziny na taniec i tworzenie scenografii z odnalezionych przedmiotów. Samce ptaków altanników konstruują z jagód i błyskotek swoiste instalacje, dbając o odpowiednią perspektywę, by wizualnie wydawać się większymi. To swoisty teatr, za którym stoi wybór samic. U much z wypukłymi oczami samice preferują dłuższe wypukłości, co przekłada się na geometrię twarzy gatunku. Istnieją także odwrócone sytuacje. U koników morskich i igliczni to samce przechodzą ciążę, a w takich przypadkach samice są bardziej jaskrawe i agresywne w zalotach, ponieważ ograniczonym zasobem jest samiec z możliwością inkubacji. Wewnątrz ciała toczy się również druga rywalizacja między plemnikami. U gatunków, gdzie samce konkurują ze sobą, jądra są relatywnie większe w stosunku do masy ciała. U szympansów są one znacznie większe niż u goryli, gdzie panuje system haremowy. Dobór płciowy tłumaczy nasze nietypowe zachowania, jaskrawość, śpiew, demonstrację statusu, wszystko, co nie pomaga w ucieczce czy zdobywaniu pokarmu, lecz pomaga zwrócić na siebie uwagę i zostać wybranym. Fakt szósty. Ewolucja lubi powtarzać udane rozwiązania w różnych formach i liniach. Konwergencja pokazuje, że życie ma swoje preferowane formuły, do których dochodzi różnymi drogami. Oko typu kamera u ośmiornicy i człowieka jest podobne jak dwa projekty tego samego inżyniera. Soczewka, tęczówka, siatkówka. Różnica polega na tym, że u głowonogów receptory są skierowane ku światłu i nie ma ślepej plamki. Ta sama funkcja, ale inne wykonanie. Echolokacja u nietoperzy i u waleni zębatych pojawiła się niezależnie, ale w ich genach białka słuchowego prestyny można znaleźć podobne modyfikacje – molekularny zbieg okoliczności o różnym pochodzeniu. Białka zapobiegające zamarzaniu u antarktycznej ryby nototenii i arktycznego dorsza powstały oddzielnie z różnych materiałów, ale służą temu samemu celowi. Nie pozwalają kryształom lodu rosnąć we krwi. Amerykańskie kaktusy i afrykańskie wilczomlecze to dwa kolczaste kaktusy bez bliskiego pokrewieństwa. Mają sukulentną łodygę, zredukowane liście i haczyki. Jest to architektura pustynna, którą natura wymyśliła dwukrotnie. W podobny sposób różne skorupiaki krabowaczeją, a oddzielne gałęzie ewolucji raz po raz prowadzą do powstania ciała podobnego do kraba z szerokim karapaksem. To wygodne podwozie do życia na dnie.
Organy elektryczne u ryb powstawały wielokrotnie, służąc do nawigacji w mętnej wodzie lub do polowania. Jest to jedno rozwiązanie na różnych platformach. U ludzi tolerancja na mleko w dorosłości nie jest wynikiem jednej mutacji, ale kilku niezależnych, występujących w Europie i Afryce, dających ten sam efekt. Na dużych wysokościach Tybetańczycy, mieszkańcy Andów i Etiopijczycy wykazują różne ścieżki genetyczne prowadzące do jednego celu – życie w warunkach niskiego poziomu tlenu. Konwergencja podważa iluzję przypadkowości. Środowisko, niczym reżyser, kieruje ewolucję ku podobnym rozwiązaniom, a w różnych aktach obserwujemy te same sceny odgrywane przez różnych aktorów. Istnieje powszechny mit głoszący, że człowiek pochodzi od małpy, co oznacza, że małpy są naszymi niedojrzałymi formami. Rzeczywistość naukowa przedstawia się inaczej i jest znacznie bardziej fascynująca. Człowiek i dzisiejsze małpy człekokształtne to w istocie spokrewnione odgałęzia, które oddzieliły się od wspólnego przodka kilka milionów lat temu, według szacunków od sześciu do siedmiu milionów lat. Szympans nie stanowi przeszłości, lecz jest naszym współczesnym, dostosowanym do swojej niszy. Posiada on własny zestaw adaptacji, obejmujący zarówno budowę dłoni, jak i strukturę społeczną. W linii ewolucyjnej Homo zachowały się w zapisie kopalnym rozpoznawalne etapy. Wczesne homininy charakteryzujące się mieszanką cech pierwotnych i ludzkich, rozwój dwunożności, zmiany w obrębie miednicy, wydłużony okres dzieciństwa i powiększający się mózg. Przykładem jest Lucy z gatunku Australopithecus afarensis, która już wykazywała pewność w poruszaniu się na dwóch nogach, mimo małpiego wzrostu i budowy łopatek. Późniejszy Homo erectus znacznie rozprzestrzenił się poza Afrykę. Form pośrednich jest wiele, co prowadzi do debat nie tyle o istnieniu samych przejściowych form, co o precyzyjnym umiejscowieniu granic taksonomicznych. Dowody genetyczne są niezwykle mocne. Człowiek posiada czterdzieści sześć chromosomów, podczas gdy szympans ma ich czterdzieści osiem. Ludzki chromosom numer dwa nosi ślady połączenia dwóch chromosomów przodków z charakterystycznymi powtórzeniami telomerowymi w centralnej części i podwójnym zestawem markerów centromerycznych. Nasza anatomia również kryje ślady przeszłości. Kość ogonowa jest pozostałością ogona, a gęsia skórka to reakcja na zimno wywołana przez dawne owłosienie. Niemowlęta wykazują odruchy chwytania dłońmi i stopami, jakby instynktownie szukały gałęzi.
Kolejnym błędnym przekonaniem jest stwierdzenie, że ewolucja zmierza ku człowiekowi. To nieprawda. Ewolucja nie preferuje hierarchii, homininy to jedynie jedna z wielu ścieżek rozwoju. W odmiennych warunkach środowiskow, na przykład ptaki czy głowonogi, mogłyby wykształcić ręce. Ewolucja nie jest prostą drabiną postępu, lecz siecią rozgałęzień, gdzie my jesteśmy tylko jednym z wielu udanych kierunków, a niekoniecznie jego zwieńczeniem.
Fakt ósmy może wydawać się paradoksalny, ale ewolucja tłumaczy nawet bezinteresowaność nie jako przejaw moralności, lecz jako strategię przetrwania zapisaną w genach i przynoszącą korzyści. Reguła Hamiltona opisuje prostą matematykę doboru krewniaczego. Zachowanie, które obniża twoją osobistą sprawność, będzie wspierane, jeśli korzyść dla krewnego pomnożona przez stopień pokrewieństwa przewyższy poniesione przez ciebie koszty. To wyjaśnia niezwykły świat owadów eusocjalnych. Robotnice pszczół są bezpłodne, ale bliskość genetyczna z siostrami jest wysoka, a inwestycja w królową oznacza inwestycję w kopię własnych genów. Co więcej, system ten nie jest uniwersalny. Mrówki i termity pokazują, że do nadmiernej współpracy prowadzą również inne ścieżki, takie jak ekologia gniazda czy obrona potomstwa. Istnieje także altruizm odwzajemniony. Nietoperze wampiry dzielą się strawionym pokarmem, krwią, z tymi, które danego dnia nic nie zjadły. Osobniki, które nie odwzajemniają się przysługą, szybko tracą partnerów. Reputacja i pamięć zamieniają dzielenie się w korzystne ubezpieczenie. U surykatek i susłów występują strażnice. Czujni członkowie stada zwiększają ryzyko, alarmując resztę grupy, ale obecność krewnych w pobliżu usprawiedliwia to ryzyko. Śluzowiec Dictyostelium w warunkach głodu zespala się w organizm wielokomórkowy i tworzy łodygę z komórek poświęconych, aby umożliwić innym rozprzestrzenienie się jako zarodniki. Zdarzają się oszuści unikający tej roli, ale są oni eliminowani przez selekcję sprzyjającą mieszaniu się linii genetycznych i częste krzyżowanie populacji. Nawet bakterie potrafią współpracować. Mechanizm wykrywania kworum uruchamia wspólne enzymy i tworzy biofilmy, dopóki nie rozpuści ich darmoziad, wtedy zaś wchodzą w grę mechanizmy karania i struktura przestrzenna kolonii. U ludzi współpraca opiera się na tych samych zasadach, wzmacnianych przez język i normy społeczne. Rynki reputacyjne, gotowość do karania pasażerów na gapę, rytuały zaufania i sieci wzajemnych zobowiązań przekształcają ja w my. Altruizm z tej perspektywy nie jest cudem, lecz subtelną kalkulacją naturalnej ekonomii, gdzie korzyści z gry zespołowej często przewyższają indywidualne wygrane.
Fakt dziewiąty. Najbardziej sprzeczne ze zdrowym rozsądkiem w teorii ewolucji jest to, że zdecydowana większość zmian w D N A wcale nie poprawia ani nie pogarsza organizmu, a jedynie nie ma żadnego wpływu na jego obecne przystosowanie. Jest to ewolucja neutralna, mutacje, które nie zmieniają białka, synonimiczne, wariacje w regionach niekodujących oraz rearanżacje, których koszt-korzyść jest tak minimalny, że ich los zależy nie od doboru, lecz od statystyki, dryfu genetycznego. W populacjach o skończonej wielkości częstość alleli zmienia się losowo, a każda odmiana może przypadkowo zostać utrwalona lub zaniknąć. Stąd prawie neutralny obraz ewolucji molekularnej. W dużych populacjach dobór naturalny jest w stanie wyeliminować nieznacznie szkodliwe mutacje, natomiast w małych przechodzą one jako szum. Istotna jest nie tylko liczba osobników, ale efektywna wielkość populacji, czyli ilu osobników faktycznie bierze udział w rozmnażaniu. U ludzi szacuje się, że była ona o rząd wielkości mniejsza niż rzeczywista liczba, co tłumaczy, dlaczego nasz genom zawiera bogatą kolekcję neutralnych polimorfizmów. Wąskie, wąskie gardła i efekt założyciela przekształcają krajobraz genetyczny. Po katastrofie, migracji lub kolonizacji wyspy przypadkowy zestaw alleli staje się przeznaczeniem gatunku. Tak na izolowanych archipelagach utrwalają się dziwne kompleksy cech, a u niektórych gatunków ssaków wykrywa się podejrzanie niską różnorodność. Na poziomie molekularnym dryf działa jak zegar. Na podstawie średniego tempa neutralnych substytucji można oszacować czas dywergencji linii, tworząc drzewa filogenetyczne. Ale neutralne nie znaczy bezużyteczne. To właśnie ten szum tła tworzy materiał do przyszłych wynalazków, na który później reaguje dobór. Obok działa zjawisko genetycznego autostopu. Gdy korzystna mutacja się pojawi, ciągnie ze sobą sąsiednie neutralne markery, wypierając otaczającą zmienność. Jest to trwał zmiatanie selekcyjne. Po drugiej stronie mamy selekcję tła, która stale wypala szkodliwe warianty i także zmniejsza różnorodność w całych blokach. W rezultacie genom nie jest gładką planszą bezpośrednich korzyści, lecz pulsującą mapą przypadków, zaczepów i porządków. Jest pełen pseudogenów, elementów mobilnych i powtórzeń, gdzie znaczna część funkcjonuje jak biały szum, ale to właśnie ten szum sprawia, że ewolucja jest elastyczna, pozwalając rzadkim okazjom zabłysnąć na już przygotowanym, podatnym podłożu.
Dziesiąty fakt. Zazwyczaj wyobrażamy sobie ewolucję jako drzewo, ale czasem gałęzie nie tylko się rozchodzą, ale i ponownie się łączą, co zmienia obraz w sieć. U roślin jest to niemal oczywiste. Poliploidia, czyli podwojenie lub nawet potrojenie zestawów chromosomów, może w jednej chwili odizolować hybrydę od linii rodzicielskich, tworząc nowy gatunek w ciągu jednego pokolenia. W ten sposób powstały wielkie gatunki uprawne, jak pszenice o złożonym pochodzeniu czy rzepak, genetyczne hybrydy z dwoma lub trzema rodzicami. U zwierząt hybrydyzacja nie jest tak szybka, ale faktycznie działa jako mechanizm wprowadzania nowości. U motyli z rodzaju Heliconius strefy hybrydowe i wymiana fragmentów genomu przenoszą wzory skrzydeł między gatunkami. U amerykańskich psów od dawna obserwuje się introgresję między kojotami a wilkami, co prowadzi do powstawania populacji hybrydowych o nowych cechach behawioralnych. Nawet u ludzi nasz genom zawiera ślady wymiany genów z przeszłości. Niewielka ilość D N A neandertalczyków występuje u większości populacji spoza Afryki, a u mieszkańców Wyżyny Tybetańskiej kluczowy gen odpowiadający za reakcję na niedotlenienie pochodzi, według danych genetycznych, od starożytnej linii Denisowian. Jest to przykład introgresji adaptacyjnej, gdzie obcy gen pomaga w przetrwaniu na dużych wysokościach. W świecie mikroorganizmów sytuacja jest jeszcze bardziej radykalna. Poziomy transfer genów poprzez plazmidy, wirusy i tak zwane nagie D N A sprawia, że ewolucja bakterii przypomina bardziej zarządzanie kablami w centrum danych, gdzie moduły funkcjonalne są przekazywane między gatunkami. Tak rozprzestrzeniają się enzymy odporności na antybiotyki czy mechanizmy metaboliczne. Czasami zwierzęta również przejmują obce geny. Znane są przypadki transferu genów od grzybów do mszyc, co umożliwiło im syntezę karotenoidów, lub od bakterii do nicieni pasożytniczych, co dostarczyło im enzymów do rozkładania ścian komórkowych roślin. W tym kontekście specjacja nie jest prostą linią frontu, lecz dynamicznym procesem równowagi między rozchodzeniem się a mieszaniem. Istnieją ciągłości pierścieniowe i strefy hybrydowe, gdzie gatunki są również odzwierciedleniem geografii przepływu genów. Ta koncepcja jest szokująca, ponieważ podważa wyobrażenie o zamkniętych systemach. Ewolucja to także wymiana projektów, gdzie udany moduł może przekroczyć granicę i natychmiast stać się paliwem dla kolejnego etapu różnicowania.